Informacja dnia z pewnością to jest wizyta szefa Pentagonu w Brukseli i jego wypowiedzi, które można powiedzieć są taką, taką prezentacją tego, jak Stany Zjednoczone będą się zachowywały, między innymi w sprawie zakończenia, ewentualnego zakończenia konfliktu na Ukrainie. Dwie kwestie, od których byśmy zaczęli. Pierwsza to powrót do granic z dwa tysiące czternastego roku, sprzed dwa tysiące czternastego roku jest, granic oczywiście Ukrainy, jest nierealistyczny, zdaniem Pete'a Hegsetha, podobnie jak szybkie przystąpienie tego kraju w struktury NATO. Pro, poprosiłbym bardzo o komentarz. Panie Robercie, może zaczniemy od pana.
No cóż, no, to nie są słowa być może zaskakujące w sensie treści, jeśli chodzi o to, co myśli sam prezydent Trump i administracja obecna. Natomiast powiedzmy szczerze, z punktu widzenia tych negocjacji, no, które jednak Stany Zjednoczone mają prowadzić, powiedzmy wprost, z Rosją, przy, miejmy nadzieję, dużym udziale Ukrainy, no to nie jest, powiedziałbym, najlepsze otwarcie, no bo to jest jak gdyby już w pewnym sensie niektórzy to określają forma podarunku, no bo po prostu wykluczenie zarówno członkostwa NATO, jako w ogóle kwestii, które miałyby się pojawić w tych negocjacjach, jak i sprawy powrotu do przecież zagrabionych przy pomocy agresji terytoriów ukraińskich. I mówienie o tym, zanim się jeszcze te rozmowy rozpoczęły, że to jest to, co Stany Zjednoczone czego nie popierają, no jest niewątpliwie jak gdyby już pierwszym takim sukcesem, można powiedzieć, który na pewno zostanie w ten sposób odebrany w Rosji. No, co do innych spraw, to oczywiście to wszystko ma znaczenie i tutaj warto się pochylić nad tymi, nad tymi wypowiedziami dotyczącymi samego NATO, bo to się wszystko ze sobą łączy i wydaje mi się, że można zrozumieć, to nie jest jakąś, nie powinno być niespodzianką, już nie tylko oczywiście nawoływanie do większych wydatków, ale również sprawę tego, że Stany Zjednoczone, i to powiedział wprost explicite sekretarz obrony Hegseth, chcą się w większym stopniu skoncentrować na, powiedzmy, teatrze działań azjatyckim. To było do przewidzenia. Natomiast oczywiście szczegóły tutaj też mają ogromne znaczenie. Tak samo jeśli chodzi o wszystko, co dotyczy potencjalnej misji tak zwanej pokojowej, w której miałyby w ogóle Stany Zjednoczone nie uczestniczyć, przynajmniej jeśli chodzi o udział żołnierzy. No ale to rodzi pewne pytania, jaka byłaby rola Stanów Zjednoczonych. Także mamy już część odpowiedzi na pytania, które nurtowały wszystkich, ale to jest, wydaje mi się, początek i, i te szczegóły <laughs> będą miały znaczenia i będzie na pewno nie tylko Hegseth dopytywany o to w Brukseli, bo spotkania się dopiero zaczynają, ale również sądzę na przykład wiceprezydent Vance w, w Monachium.
Panie redaktorze, jaki jest pana punkt widzenia?
No to jest zbyt trudny temat i zbyt wieloaspektowy, żeby go wyczerpać w krótkiej rozmowie telewizyjnej. No bo weźmy sprawę zupełnie podstawową. Od momentu założenia O N Z-u kraje, które tam należą, jednak trzymały się tej zasady, że siłą, przemocą, wojną, wojną nie da się przesuwać granic. I te wojny, które toczyli między sobą członkowie O N Z-u, a było ich chyba dziesięć od czasu założenia tej organizacji, kończyły się bez przesuwania granic. No, Izrael zajął, no ale nikt tego, to nie, ale to nie zostało uznane. Dzisiaj mamy do czynienia z partnerami, dwoma partnerami najważniejszymi, Stanami Zjednoczonymi i putinowską Rosją, które dążą do tego, żeby siłą, taką czy inną siłą zmieniać granice. No to tutaj niestety mamy kolegów, którzy się ze sobą porozumieli. No ale z drugiej strony, ja, no, trudno się jest przyznać, ale od dawna uważam, że tego powrotu tak naprawdę nie ma. Również z tego względu, no nie chodzi tylko o siłę, również z tego względu, że trzeba się przyjrzeć temu, jakich zabiegów dokonała Rosja na okupowanych terenach. Tam były, tam stamtąd wyrzucono ludzi, którzy są, byli pro, proukraińscy, tam e, przefiltrowano wszystkich, którzy mogli wystąpić przeciwko rosyjskiej władzy i tam sytuacja, jeżeli chodzi o ludność i jej nastroje, już przed wojną w dużej części prorosyjską była, rosyjskiej była, była zła. Więc wydaje mi się, że to jest po prostu rzecz, rzecz, rzecz no, w, w zasadzie niemożliwa do przeprowadzenia, szczególnie jeżeli chodzi o Krym. Krym był bardzo rosyjski jeszcze przed wojną i to z tym się trzeba niestety liczyć przynajmniej. Nie to, że pogodzić, ale liczyć się z tym trzeba i tutaj można zrozumieć w jakiś sposób stanowisko Amerykanów.
Mhm.
No ale musimy jeszcze wziąć pod uwagę jedną sprawę. Taki bardzo mądry duchowny rosyjski Andrzej Kurajew taką figurą się posłużył, mówiąc o tym, jak się skończy wojna i co jest zwycięstwem. I on przedstawił to w ten sposób: jeżeli sfora wilków goni królika, to zwycięstwo dla, jed-, dla jednego oznacza coś, coś zupełnie innego niż dla drugiego, bo dla wilków rozszarpać tego królika to jest zwycięstwo, a dla królika to ujść cało, jakoś wyjść z życiem z tego wszystkiego.
Mhm. No właśnie.
I ja też uwa-, ja uważam, że Ukraina jest w takiej sytuacji, że nawet z uszczerbkiem terytorialnym, byle przetrwała jako niezależne państwo, to będzie zwycięstwo Ukrainy, a przegrana Rosji.
To od razu pana redaktora dopytam, jak pan myśli, jak będzie wyglądała ta Ukraina po tych rozmowach pokojowych, ta nowa Ukraina, ta okrojona Ukraina, jak ona może wyglądać?
Nie wiem, boję się, że tak naprawdę to ona, to jej nie będzie. Bo do czego dąży Rosja i z czego Rosja, jeżeli nie zostanie zmuszona? A wygląda na to, że nie zostanie zmuszona, bo nie ma takiej siły, która by Putina postawiła pod ścianą. Rosja dąży do tego, żeby Ukrainę schołdować, całą sobie podporządkować, zrobić ją państwem lennym, z jakimś tam Medwedczukiem, czy nie daj Boże jakimś Janukowiczem jako, jako prezydentem, infiltrowaną przez Federalną Służbę Bezpieczeństwa, ze zsyłkami i tak dalej, i tak dalej. Ja się obawiam, że idziemy niestety w tym kierunku. I jeżeli powiemy, że Ukraina bez czterech obwodów i, i, i Krymu jako kraj niezależny, z silną armią jednak by przetrwała, no to to byłby dobry scenariusz, scenariusz nadziei.
Mhm.
Ale uważam, że na razie w tym kierunku w ogóle nie idzie.
Mhm. No, nie brzmi to za bardzo optymistycznie. Panie Robercie, czy pan podobnie patrzy na, na tę sytuację? Mamy już deklarację, że wojsk NATO na terenie Ukrainy na pewno nie będzie. Ukraina pozostawiona samej sobie. Trochę tak to wygląda.
Znaczy, no ja staram się, tak jak mój zacny kolega, przyjaciel, pan redaktor Radziwinowicz, patrzeć na to realistycznie. Natomiast no, realizm, no można jeszcze dopowiedzieć parę rzeczy, które może by się mieściły w kategoriach um, takich nie do końca optymistycznych. To jest, um, ja bym zwrócił uwagę, że to, co usłyszeliśmy dzisiaj od sekretarza obrony Hegsetha, bo mówimy cały czas o wypowiedziach amerykańskich przed rozpoczęciem rozmów. No one odzwierciedlają po prostu to, co mówi prezydent Trump, a on jest, ja bym powiedział, nawet owładnięty jakąś ideą po prostu. On chce otrzymać nagrodę pokojową Nobla po prostu i zwyczajnie, więc to warunkuje tą taki pośpiech, te, te, te właściwie już koncesje. Natomiast to powiedziawszy, po pierwsze, niejednokrotnie wspomniany już Putin um, udowodnił, że, że wcale nie jest mistrzem, że tak powiem, strategii i wydaje mi się, że jego przeświadczenie o tym, że już on praktycznie tą wojnę wygrał, no może, może go pchnąć w kierunku licznych błędów, które zaowocują tym, że po prostu Trump i w tym, tym kierunku trzeba Amerykanów przekonywać. To nie będzie zwycięstwo amerykańskie, jeśli po prostu Amerykanie by mieli stwierdzić, że chcą pokoju, ale na warunkach kapitulacji dla Ukrainy. To raz. Po drugie, to wszystko ma ogromne znaczenie z punktu widzenia jednak większej jeszcze całości, czyli bezpieczeństwa europejskiego, z której nawet jeśli Amerykanie chcą rozłożyć troszkę inaczej oczywiście obowiązki, to nie oznacza, że nie usłyszeliśmy nic, że Amerykanie się chcą wycofać w ogóle, a kwestia chociażby właśnie konfrontacji z Chinami. I na to trzeba położyć nacisk. I ostatnia rzecz, jeśli można, no tak troszkę jakby czasami nawet pewna <laughs> właśnie wspomniana, znaczy nieznajomość pewnej historii, którą niestety słyszymy z ust różnych osób, na przykład osoby odpowiedzialnej w ogóle za, za politykę bezpieczeństwa w Białym Domu, czyli Waltza, który mówił, że Rosja to już w przeszłości udowodniła, że gotowa jest rozpocząć rozmowy pokojowe i dał przykład, prawda, po wojnie z Japonią i tak dalej. Zamierzchłe czasy, no ale wtedy Rosja przegrała. I dopóki ta świadomość nie zostanie w jakiś sposób, nie wiem, nie sformuje się w Białym Domu, to będziemy mieli do czynienia z, właśnie z tego typu pozycjami. Więc to jest czas, ta w ogóle ta wizyta i Hegsetha, i Vance'a, i innych, no Rubio też, prawda, i zresztą Hegseth będzie w Polsce. To jest świetna okazja, żeby wytłumaczyć, tak, wytłumaczyć pewne sprawy, których chyba ta administracja po prostu nie rozumie, a może się to skończyć po prostu porażką dyplomatyczną, polityczną, niezależnie od wszystkich konsekwencji fatalnych dla Ukrainy. I to jest, o to się powinna w tej chwili toczyć, toczyć gra, nie mówiąc oczywiście o różnych wysiłkach Europejczyków, którzy na dzień dzisiejszy są dosyć pasywni w tej, nazwijmy to, rozgrywce.